Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne.
Tadeusz Mosz, witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam do słuchania naszej audycji. A w Radiu Tok FM panowie Mirosław Barszcz, były minister budownictwa, wiceminister finansów, Business Center Club obecnie i Kancelaria Prawna Grynhoff Woźny Wspólnicy, dr Jakub Borowski, główny ekonomista Investbanku, Andrzej Gliński, członek zarządu Banku Millennium, odpowiedzialny za obsługę przedsiębiorstw.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, na rynkach papierów o opcję już wam nie będę pytał o ukrytą opcję jakąś, jaką reprezentujecie. Dzisiaj wczoraj już na ten temat mówiliśmy, proszę Państwa, i miałem tutaj, tak, opcja, ukryta opcja była.
Co za opcja?
Opcja, proszę pana, była
To jakaś finansowa opcja jakaś, czy...
Zdroworozsądkowa.
Nie, to chodzi o ukrytą opcję, proszę pana. Ukryta opcja była włoska, kaszubska.
Aha.
Tak.
A.
Kaszubska, austro-węgierska i litewska, austro-węgiersko-niemiecka.
Ajajaj.
To ja byłem. Takie mieliśmy tutaj.
A mazowiecka jest dopuszczalna?
Jest dopuszczalna także.
Licytacje.
Proszę Państwa, cóż tam na rynkach papierów wartościowych? Wczoraj wzrosty i spadki, zależy gdzie, w Europie Zachodniej spadki lekkie we Frankfurcie i w Paryżu, w Londynie lekki wzrost, także lekki wzrost w Stanach Zjednoczonych, Dow Jones zyskał 0,2% na zamknięcie. WIG20 natomiast 0,2% w Warszawie. Dzisiaj Nikkei w Tokio stracił 1,26%, a Hang Seng w Hongkongu zyskał 1,46%. W tej chwili WIG20 na minusie 0,08%, w Paryżu spadek o 0,07%. Waluty na plusie niestety, frank szwajcarski 0,26%, kosztuje 3 zł 7 groszy, euro na minusie 0,05%, kosztuje 4 zł 2 grosze, dolar amerykański 14 setnych na plusie 2,83 i funt brytyjski także wzrostowo 27, 3, już 30. 27%, ale teraz już 30, kosztuje 4 zł 57 groszy.
EKG.
Proszę Państwa, wszystkie gazety dzisiaj piszą na temat pozwu za zablokowanie Świnoujścia przez Nord Stream. Polskie porty zaskarżyły. Gazeta Wyborcza, strona 23, Rzeczpospolita, strona B1. Polska idzie do sądu w sprawie Nord Stream. Polskie porty zaskarżyły w niemieckim sądzie zezwolenie na ułożenie gazociągu Nord Stream. Jego obecny przebieg uniemożliwi żeglugę większych statków do Świnoujścia, blokując rozwój portu. Polska firma zaskarżyła wcześniej, decyzję niemieckiego Federalnego Urzędu Żeglugi i Hydrografii, który pod koniec 2009 roku zezwolił kontrolowanemu przez Gazprom konsorcjum Nord Stream na ułożenie gazociągu w poprzek północnego toru wodnego do Świnoujścia bezpośrednio na dnie morza.
Polskie władze już w 2007 roku alarmowały, że zablokuje to dostęp do Świnoujścia dla większych statków, pisze Gazeta Wyborcza o zanurzeniu ponad 13,5 metra w tekście Andrzeja Kublika. A to uniemożliwi przyszły rozwój portu, dlatego Warszawa chciała, by Nord Stream zakopał rurę na odcinku około 5 km przez tor do Świnoujścia. Nie mogliśmy do tego zmusić konsorcjum, bo sporny odcinek znajduje się na wodach niemieckiej specjalnej strefy ekonomicznej. Nord Stream i władze Niemiec przez 2 lata nie reagowały na nasze zastrzeżenia i dopiero pod koniec 2009 roku szef niemieckiego MSZ Westerwelle obiecał szefowi polskiej dyplomacji Sikorskiemu, że Berlin uwzględni zastrzeżenia. Wbrew tej deklaracji tenże urząd, Federalny Urząd Żeglugi i Hydrografii, zezwolił na ułożenie rury w sposób blokujący rozwój Świnoujścia. No i cóż dalej mogliśmy zrobić? Przed rokiem Zarząd Portów Morskich Szczecin-Świnoujście odwołał się od decyzji, a wczoraj Jarosław Siergiej ujawnił, że tenże niemiecki urząd pod koniec lutego odrzucił skargę polskich portów. Odwołanie się do sądu było następnym krokiem administracyjnym. Sąd w Hamburgu nie będzie badał już kwestii merytorycznych, lecz tylko formalne, związane z wydaniem decyzji, na przykład czy wszystkie nasze wnioski zostały uwzględnione albo czy nie naruszono procedury rozpatrywania skargi. <clears throat> No ciekawa sprawa bardzo, proszę Państwa, bowiem ta rura jest prawie wybudowana. Zresztą ja przypominam sobie, jak w pewnym momencie pani Angela Merkel powiedziała, no, że gdyby było tak w przyszłości, że będzie to blokowało, prawda, no to się zastanowimy, co z tym fantem zrobić.
No i zastanowili się.
Wyjmiemy rurę, prawda?
Zastanowili się, no.
No, wyjmiemy rurę i zakopiemy ją głębiej. Ale jest teraz jeszcze pomysł nowy. Na początku lutego niemieckie Ministerstwo Transportu zaproponowało rozmowę o wytyczeniu nowego szlaku dla dużych statków do Świnoujścia. Wymaga to jednak zmian w zatwierdzonym już przez Niemcy planie zagospodarowania przestrzennego Zatoki Pomorskiej, a przede wszystkim długich i kosztownych badań ewentualnej nowej trasy oraz usunięcia mielizn. Na 20 kwietnia wyznaczono pierwsze rozmowy w tej sprawie. Tymczasem Nord Stream, stosując metodę faktów dokonanych, już położył rurę w poprzek północnego toru do Świnoujścia. No i co?
No i po rybkach.
Tak?
Znaczy, no nie no, to jest, ja nie wiem, no nie chciałbym tutaj jakiś tam domysłów swoich może snuć, ale no, myślę, że to się bardzo dobrze składa dla niemieckich portów.
Mirosław Barszcz.
Port w Hamburgu jest chyba największym portem, albo drugim największym po Rotterdamie. One konkurują ze sobą od dawna. Port w Świnoujściu wydaje się, był naturalnym i groźnym konkurentem dla portów niemieckich ze względu przede wszystkim na dużo niższe koszty obsługi. Oczywiście infrastruktura, która jest dostępna w Świnoujściu, jest nieporównywalnie słabsza, gorsza od tej infrastruktury, która jest dostępna w Niemczech czy w Holandii. No ale jakby teoretycznie to był groźny konkurent. W tej chwili już, jak rozumiem, nie będzie.
Czy myśmy nie przespali tutaj czegoś?
To jest oczywiste. Tak mi się wydaje.
Że co, że przespaliśmy, tak?
No tak, no oczywiście.
No prasa alarmowała i my mówimy w naszej audycji od dłuższego czasu, właściwie od samego początku, jak się problem pojawił. Mieliśmy takie zapewnienia, oficjalne enuncjacje były, że nic, że wszystko w porządku, że trzymamy rękę na pulsie, że kontrolujemy. A jakby oczywiste było, że tak to się skończy, bo chyba nie dość mocno kontrolowaliśmy tę sytuację, czy pilnowaliśmy tego.
Wydaje mi się, że tutaj też jest trochę problem z prawem międzynarodowym, tak? Bo są różne konwencje, umowy międzynarodowe, które określają zasady różnego rodzaju jakby współegzystencji państw. No tutaj jakby zdrowy rozsądek podpowiada, że coś jest bardzo nie okej w tej sprawie.
No właśnie, bo jesteśmy w sytuacji, trudno się komentuje procedury prawne, bo one są po to, żeby przez nie przechodzić.
Andrzej Gliński.
Natomiast jeśli przespaliśmy, no pytanie trochę się zgadzam, że chciałem właśnie, nie znam przepisów i tu trudno nam jest, mi jest trudno komentować, jeśli chodzi o to, czy przespaliśmy, czy nie. No bo ktoś pozwolił na położenie tej rury, ktoś pozwolił na to, żeby przez tor wodny ta rura przechodziła. I teraz czy my jesteśmy w stanie, jak widać, pytanie, czy mamy jakąś władzę. W tym artykule, który pan redaktor zacytował, jest też mowa o tym, że ta rura nie po naszej strefie
No, tylko na niemieckich wodach terytorialnych, tak, no.
toczy się, więc... No ale generalnie rura jest wbudowana, więc takie są fakty. No dzisiaj jest taki łabędzi śpiew trochę.
No tak.
Znaczy, <clears throat> wydaje mi się, że trzeba, że tak powiem, przyjąć plan ratunkowy. Znaczy, po pierwsze przyjąć założenie, że formalnie ten wniosek zostanie odrzucony, znaczy sąd uzna, że formalnie jest wszystko okej, w związku z tym pozostaje wyłącznie droga polityczna.
Jakub Borowski.
To trzeba usiąść, policzyć.
Cały czas jest sprawa polityczna, proszę państwa, no, trzeba sobie powiedzieć
Nie, ale może być już tylko polityczna w tej chwili. I trzeba usiąść, trzeba policzyć, zobaczyć, jakie mogą być potencjalne straty z tego tytułu, że... Bo gazoport zdaje się, że będzie działał, tylko to większe statki nie będą mogły wpływać.
tak.
Jakie mogą być potencjalne straty z tego tytułu w wymiarze wieloletnim?
I w związku z tym...
I następnie zastanowić się, czy to jest gra, która jest warta podjęcia na szczeblu unijnym w relacjach z Niemcami, no bo Polska też w jakichś sytuacjach będzie popierała Niemcy w różnych sprawach i Niemcy o to poparcie będą zabiegać. W związku z tym no tylko trzeba odpowiedzieć na pytanie, z jak dużym problemem w sensie gospodarczym mamy do czynienia.
No ale, <laughs> panie doktorze, my na ten temat już dyskutowaliśmy. My teraz mówimy tak, jakby był to początek sprawy. To już jest koniec sprawy. My na ten temat wielokrotnie dyskutowaliśmy.
Ale ja to rozumiem, panie redaktorze, mi chodzi o to, co dalej, tak?
Chodziło o
Bo pan redaktor pytał, co dalej, więc ja mówię, co dalej.
No tak. No tak, tak.
Rząd musi się zastanowić, czy w tej chwili należy robić publiczne, znaczy awanturę na poziomie unijnym, czy nie. No to jest do decyzji.
No, zaraz, zaraz. No, awantury na poziomie unijnym to trzeba było
Ale to już jest przeszłość.
No to już trochę... Tak.
Teraz jest pytanie, czy jeszcze można coś zrobić.
trzeba było robić dużo wcześniej. A jeśli chodzi o koszty, no to wie pan doskonale, że jeśli większe jednostki nie będą mogły wpływać, w związku z tym cena jednostkowa tegoż gazu będzie wyższa.
Znaczy, to się nie wypowiadam, bo nie znam się na tym, ale z informacji, które gdzieś tam wyczytałem, wynikało, że jeśli chodzi o gazoport, to jakoś tam to będzie funkcjonować. Natomiast inne statki.
Znaczy w przyszłości, gdyby inne statki większe, o większym tonażu, o większym zanurzeniu miały wpływać, no to będą miały tutaj z tym problem.
Tak. O większym tonażu, więc
Znaczy, no, ja się absolutnie zgadzam z opiniami kolegów, znaczy w tym sensie, że wydaje mi się, że nie ma takiej siły, która by w tej chwili powstrzymała Nord Stream przed dokończeniem tego. Tak. Oni mają wszystkie zgody, mają wszystkie decyzje wydane zgodnie z niemieckim prawem. No, nie ma absolutnie żadnego powodu, dla którego mieliby tę inwestycję zatrzymać w tym momencie. Więc musimy, myślę, w tym momencie jakby realistycznie jakby spojrzeć na tę kwestię i po prostu no, rzeczywiście zacząć się zastanawiać nad tym, nad wytyczeniem tego toru alternatywnego, tak?
A tak,
No bo to już jest jedyne wyjście.
ale to tak filozoficznie zupełnie, bo oczywiście nigdy Świnoujście nie będzie porównywalne z Hamburgiem. Tak zadałbym sobie pytanie, ile statków o zanurzeniu większym niż te 13,5 metra wpłynęło przez ostatnie 2 lata do portu?
Ale nie, to się myśli o przyszłości, mówi się o tym, co teraz.
no, trzeba projekcję zrobić, trzeba zastanowić, ile jesteśmy w stanie zrealizować, że tak powiem, obsługi przez ten port, jakie mogą być straty i następnie usiąść do rozmów z Niemcami i podjąć próbę, że tak powiem, ostatniej szansy. No tak.
Nie, no tutaj pan miał stuprocentową rację. No, jeśli chodzi o politykę jakby rozwoju polskich portów, no to po prostu ręce opadają. Przecież przez długie lata już po wejściu do Unii Europejskiej trwała batalia o wyłączenie z VAT usług właśnie świadczonych przez porty na rzecz jednostek.
Mirosław Barszcz.
Tak? No i to się okazywało, że z powodu VAT-u, którego przecież firmy jakieś, nie wiem, filipińskie, różne, pływające pod różnymi egzotycznymi banderami nie mogły odliczyć. No po prostu tylko i wyłącznie poprzez niemądrą politykę fiskalną polskie porty były skrajnie niekonkurencyjne w porównaniu do Hamburgu czy Rotterdamu.
Proszę Państwa, z pewnością z punktu widzenia politycznego ta decyzja jest szkodliwa dla stosunków polsko-niemieckich, bo jakiś czas ona w różnych konfiguracjach będzie wracała, ta kwestia. Jestem o tym święcie przekonany, że różne opcje będą wykorzystywały ją w walce politycznej i przypominały, że to właśnie Niemcy w porozumieniu z firmami rosyjskimi wybudowały tenże gazociąg, który blokuje dostęp dla większych jednostek do Świnoujścia. Ale widać, że zwyciężył tu biznes, czysty biznes. Jeśli prawo pozwoliło tejże firmie na zbudowanie tegoż gazociągu, to władze, można powiedzieć, w pewnym sensie no, umyły ręce i nie wywierały specjalnego nacisku na to, by doprowadzić tu do jakiegoś kompromisu. Informacje Radia Tok FM. Po informacjach wracamy do EKG.